Polityką w tym programie raczej się nie zajmuję, co najwyżej wspomnę czasami o jakimś głupim podatku, no ale dzisiaj zrobię wyjątek. Zrobię wyjątek, ponieważ tak obrzydliwego transferu politycznego jak transfer pani Moniki Pawłowskiej z Lewicy do Porozumienia po prostu nie pamiętam. I nie chodzi w ogóle w tym momencie o to, czy moje poglądy są bliskie poglądom Lewicy, czy też bliskie poglądom Porozumienia. Chodzi o coś zupełnie innego. Chodzi o to, drodzy widzowie, że na waszych oczach doszło do wyłudzenia i kradzieży.
To ja teraz też mogę trochę, nie no, zero złotych, zero złotych, zero euro, no.
Od dawna uważam, że polskie prawo pozwala na osiąganie korzyści majątkowych poprzez oszustwo i korzystają z tego przede wszystkim politycy. Na przykład idą do wyborów i mówią sto milionów złotych dla każdego. Młodsi widzowie tego programu mogą nie wierzyć, ale tak kiedyś było, bo przecież Lech Wałęsa tak powiedział.
Ja próbowałem przez sto milionów uruchomić mechanizm równego startu. I to było bardzo sprawiedliwe.
sto milionów złotych dla każdego. To jeszcze było przed denominacją. Albo idzie kto inny, mówi obniżymy podatki, albo będą darmowe przedszkola. Czy cokolwiek tobie jako politykowi się wymarzy, to możesz to powiedzieć podczas kampanii wyborczej.
Zrobimy wiele.
No a jak się okaże, że ludziom marzy się dokładnie to samo, co tobie się wymarzyło, to dają na ciebie twój głos. A potem przychodzi do realizacji
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
i się okazuje, że stu milionów nie dałeś, podatki podwyższyłeś, a przedszkola wcale nie będą darmowe, tylko o dwadzieścia procent droższe.
Kurwa, jeszcze z tymi dziećmi jebanymi nie mogę.
Generalnie robisz od początku ludzi w chuja, ale to pozwala ci potem dobrze zarabiać, no bo pensja e, takiego posła, no to powiedzmy tam mniej więcej dziesięć tysięcy złotych. No to jak nie miałeś dziesięciu tysięcy złotych, tylko miałeś dwa, no ale powiedziałeś ludziom, głosujcie na mnie, to wam dam to, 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 to i to. No to zawsze ta dycha fajnie jak wpadnie, a ludzie niech się potem pocałują w pompkę. To chyba jedyna taka sytuacja w życiu, że możemy coś po prostu wyłudzić, konkretnie głos, odnieść na podstawie tego wyłudzenia korzyści finansowe i nikt z tym nic nie, nie zrobi. W moim utopijnym świecie, w moich marzeniach wyłudzanie głosów, jeśli świadomie po prostu obiecywałeś coś, czego nie jesteś w stanie spełnić, bo nawet okazuje się, że posłowie nie mają w ogóle takiej, e, takiego prawa, żeby ingerować w pewne rzeczy, a ty to i tak obiecujesz tym tępym ludziom, no to powinno być to po prostu karalne.
I nie daj Boże, no wezmą i zrobią mi to Menelowe plus i ja będę wtedy się czuł jak nie wiem kto. No będę musiał przepraszać wszystkich, że to przeze mnie to Menelowe plus. No.
I teraz przechodzimy do pani Pawłowskiej, ale mam prośbę, nie pytajcie mnie, kim jest pani Pawłowska, gdyż tak do końca nie wiem. Wiem, że przeszła jako wiceprzewodnicząca z lewicy do Porozumienia, więc ze skrajnej lewicy do skrajnej prawicy. I jeszcze niedawno w awatarze miała tą błyskawicę, która oznaczała strajk kobiet i poparcie dla strajku kobiet, ale już jej nie ma, bo już najwidoczniej nie popiera strajku kobiet i w ogóle wcześniej Była za swobodną aborcją, ale teraz już nie, teraz już absolutnie jest przeciwko. Generalnie jej wszystkie poglądy w ciągu dwudziestu czterech godzin zmieniły się o sto osiemdziesiąt stopni. Ostatnią osobą, która zrobiła takiego życiowego fikołka, był pan Roman Giertych, ale trzeba przyznać, że pan Roman Giertych tego fikołka wykonywał przez dziesięć lat albo piętnaście. Po prostu zawsze może powiedzieć, że jego e, wszelkie poglądy ewoluowały. Natomiast pani Pawłowska to, co pan Giertych robił dziesięć czy piętnaście lat, po prostu zrobiła w jeden dzień. Dlaczego uważam panią za oszustkę, pani Moniko Pawłowska? Otóż uważam panią za oszustkę i to totalną. Dlatego, że nikt nie głosował na panią dlatego, że jest pani taka zajebista, bo generalnie nikt nie wie, jaka pani jest, bo generalnie nikt pani nie zna. Głosowali na panią ludzie, którzy mają określone poglądy i wspierają e, określone środowisko, środowisko lewicowe i zagłosowali na panią, dali pani pensję, pani dzięki nim miesiąc w miesiąc dostaje wypłatę, a pani wzięła ten mandat i po prostu z nim spierdoliła.
Ja spierdalam.
Pani po prostu zajebała miejsce w Sejmie Lewicy. Wyłudziła pani mandat poselski, udając zatwardziałą lewaczkę, a teraz będzie pani udawać prawaczkę. Generalnie uważam, że tak podejrzewam, że pani nie jest ani lewaczką, ani prawaczką, po prostu pani ma głębokie przekonania polegające na tym, że pani się coś od życia należy, na przykład comiesięczna wypłata. Przepraszam za wulgarność, ale będę to powtarzał. Pani po prostu w nocy przyszła do biura Lewicy, do swoich kolegów, którzy zostawili pani klucze, bo wierzyli, że jest pani uczciwa. Pani wzięła ten mandat z biurka albo gdzieś tam z szafy i z nim spierdoliła. I teraz będzie pani podnosić rękę w zupełnie innym momencie, niż się spodziewali ludzie, którzy oddali na panią głosy. Bo oni oddali na panią głosy dlatego, że była pani na konkretnej liście, a nie dlatego, że nazywa się pani Pawłowska. Więc oni oddali głosy, licząc, że jak będzie głosowanie, czy jest pani za, czy przeciw aborcji, no to pani podniesie, że za, a teraz pani będzie podnosić, że przeciw. No przecież to jest totalnie obrzydliwe. I mi nie chodzi o to teraz, czy pani wcześniej miała podnosić rękę w złym momencie, a teraz będzie podnosić w dobrym, albo na odwrót, wcześniej w, w dobrym, a teraz w złym. Bo to nie o to chodzi. Przekonania każdy może mieć swoje. Chodzi o to, że jest pani polityczną oszustką i złodziejką i powinna pani ten mandat oddać, bo on się pani nie należy. Pani jest teraz w tym Sejmie przez przypadek. Jest pani po prostu mm, politycznym przestępcą, moim zdaniem. Oczywiście pani się oburzy, że nie, że to pani święte prawo, bo ten mandat do pani należy. Niech go sobie pani w dupę wsadzi, bo takich ludzi nie potrzebujemy w polityce i pani już dobrze wie, że to jest pani ostatnia kadencja, szczęśliwie, a może nie, warto było czy nie warto, to się okaże za jakiś czas. W każdym razie, bez względu na to, z jakiej opcji jest polityk, nie można robić takich rzeczy, nie można robić takich fikołków. Przecież pani z takim fikołkiem to normalnie mogłaby startować na Igrzyskach Olimpijskich.
W ogóle to były ciekawe tygodnie. Coś się złego dzieje z ludźmi i teraz będę najzupełniej poważny, bo ja lubię się śmiać, kiedy można się śmiać, ale będę poważny. Coś się złego dzieje z ludźmi, ale są jakieś granice.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Ktoś się musi zająć Edytą Górniak oraz Violettą Kołek, zwaną dla niepoznaki głównie przez siebie samą Wiolą Kołakowską. Ale zacznę od Edyty Górniak. Boże święty, cóż to była za wspaniała dziewczyna. Przecież jestem na tyle stary, że pamiętam jej początki. Cała Polska kochała się w Edycie Górniak. Jak ona zaśpiewała na koncercie Eurowizji, no nie było takiego, który by się w Edycie Górniak nie zakochał. I co my dzisiaj obserwujemy? Obserwujemy dzisiaj przemianę. Przemianę w późną Violettę Villas. I chciałbym, żeby ktoś spróbował ten proces zatrzymać. Ja nie czuję się uprawniony, no nie mogę czuć się uprawniony, gdyż jestem zwykłym debilem bez wykształcenia medycznego, ale coś tam jest nie tak. Nie będę teraz, nie odważę się jakby diagnozować na żywo pani Edyty Górniak, ale to nie do końca jakby współgra z, z moim pojęciem o zdrowiu psychicznym. Uwaga, będę czytał. Edyta Górniak. Na każdej planecie istnieje życie. Jest to wiedza znana od bardzo dawna, ale była to wiedza chroniona. Ukryta bardzo, bardzo, bardzo szczelnie, przynajmniej przez czterdzieści lat była ukrywana przez głównie głowy państw. Zawsze czułam, ale nie, nie miałam jakby wiedzy na ten temat, a teraz zgłębiłam tę wiedzę i absolutnie nie mam wątpliwości, że w naszej przestrzeni galaktycznej są różne cywilizacje, wyższe, bardziej rozwinięte od nas i takie, które chcą nas wspierać. Bardzo kochają ludzi, są gotowi pomóc i też inne, które może nie do końca kochają ludzi jako istoty Boże, może z zazdrości, nie wiadomo. To była Edyta. Mm. A więc naukowcy szukają od niepamiętnych czasów jakich, jakichś śladów życia na innych planetach, a wystarczyło porozmawiać z Edytą, gdyż e, nie ślad, ale w ogóle życie istnieje i nie na jakiejś tam planecie, tylko na każdej planecie po prostu istnieje. E, I to była wielka światowa tajemnica, mm, skrywana głównie przez głowy państw, ale tak się dziwnie stało, że ktoś powiedział o tym Edycie. I ona o tym teraz nagrywa filmiki na Instagramie i jeszcze nikt jej nie zabił z tego powodu, że tą tajemnicę ujawnia. No, w każdym razie hmm, było bardzo szczelnie do pewnego, do pewnego momentu, no ale, ale widać, ktoś tu puścił parę z ust i, no i sprawa się rypła, wydało się. I teraz pytanie, co my z tą, z tą wiedzą zrobimy?
Otóż ja wam powiem, co my z tą wiedzą zrobimy. My jej nie wykorzystamy w złym celu. Nie będziemy się z pani Edyty śmiać. Nie właśnie. Dzisiaj nie będziemy się z pani Edyty śmiać. Dzisiaj zaapelujemy. Zaapelujemy do jej rodziny, do jej przyjaciół, do jej znajomych. Ratujcie Edytę Górniak. Prosimy, ratujcie Edytę Górniak, żeby znowu była dziewczyną, która ładnie śpiewa, a nie bredzi w internecie. Ratujcie ją, zanim odfrunie z jakimś kosmitą w kierunku e, galaktycznej miłości gdzieś na drodze mlecznej. Ratujcie ją, bo chcemy ją jak najdłużej mieć tutaj u siebie na ziemi.
Żeby się po prostu uspokoić, bo hejt już wychodzi z mody. To mówię do hejterów, którzy ewentualnie oglądają to. Naprawdę ludzie, to nie są czasy na hejt. Kiedyś okej, dobra.
A wiecie, co zrobimy z panią Violettą Kołek, zwaną Kołakowską? Otóż jej nie będziemy ratować. Ni chuja, z niej się będziemy śmiać. Co za dużo, to niezdrowo.
Bądźmy sobie bliscy, bądźmy sobie pomocni.
Otóż pani nomen omen Kołek, znaczy chciałem wyjaśnić, ona jest Kołek, tylko zmieniła nazwisko na Kołakowska, ale wydaje mi się, że bardziej pasuje nazwisko to pierwsze, Kołek. Otóż pani nomen omen Kołek zanotowała nieprawdopodobnego hat-tricka spierdolenia umysłowego. To jest hat-trick, jakiego w historii tego programu i w historii tego kraju nie zaliczył jeszcze nikt. Otóż pani Violetta Kołek najpierw zaatakowała Andrzeja Piasecznego, czyli Piaska, takiego piosenkarza. Pamiętacie jeszcze? Pewnie pamiętacie. No więc Piasek trafił do szpitala, bo jest chory na COVID. No i należy mu współczuć, pisać zdrowia człowieku, albo żebyś, żeby wszystko było dobrze, bądź, bądź silny, wyjdziesz. To znaczy normalni ludzie tak robią, prawda? Piszą, brawo Andrzej, yy, trzymamy kciuki za ciebie, nic się nie martw, na pewno pójdzie dobrze. A pani Wiola, nomen omen Kołek? Nie, ona tak nie pisze. Cytuję. Cóż to jest za żenada? Kiepski aktor z ciebie, Andrzej, naprawdę zły. Co to jest za obrzydliwa propaganda? Do czego się posunął? Co za to dostałeś? Co za to dostałeś, ty muzyku pierdolony oszuście, który udajesz chorego i leżysz w jakimś fejkowym szpitalu, podczas gdy nie istnieje ani choroba, ani te szpitale nie istnieją, pandemia nie istnieje, nic, wszystko, wszystko jest wymyślone, bo pani Kołakowska rozgryzła to jakiś miesiąc temu, a nawet rok temu i pisała, że, że to wszystko są bzdury. I tu nagle napatoczył się jakiś Piaseczny i mówi, że zachorował. No tak nie może być. Oszuście, co za to dostałeś? Pewnie ci coś obiecali, co? Rząd ci coś obiecał. I drugi cytat. Sprytna promocja nowej płyty. Teraz na pewno dobrze się sprzeda. Tadam! Premiera płyty Piaska już wkrótce, bo siódmego maja. Zapraszamy. Tak, tak, Wiola. Wiola, dokładnie tak wygląda dzisiaj promocja płyty Piaska. Zrobił sobie zdjęcie rozczochrany.
Z jakimiś plastikowymi rurkami wsadzonymi do nosa i wymyślił sobie, że dzięki temu sprzeda więcej płyt, bo nieważne, że on tam śpiewa jakieś piosenki. Najważniejsze to, że wreszcie może pokazać, że jest chory i cała Polska już ustawia się w kolejkach, znaczy ustawiałaby się, gdyby nie to, że zamknięte są empiki. No w każdym razie rozgryzłaś go, to jest nieprawdopodobna kampania promocyjna. Właśnie po to Piasek udaje chorego, udaje chorego na, nieistnie, na nieistniejącą chorobę w nieistniejącym szpitalu, gdzie podpinają mu te wszystkie rurki nieistniejący lekarze. Ale ty na szczęście to wszystko rozgryzłaś, Wiolu, jesteś wspaniała, ale to był dopiero gol na jeden do zera w tym całym hat-tricku spierdolenia umysłowego, bo co najlepsze dopiero nadchodziło. Gol na dwa zero nie był aż tak efektowny. Czekamy na gola na trzy do zera. Nie chcę zdradzać, czekamy na gola na trzy do zera. Natomiast w tym hat-tricku gol na dwa zero to było po prostu zarzucenie Natalii Siwiec, że jej tatuaż, na którym widnieje oko, jest tak naprawdę tatuażem oznaczającym przynależność do loży masońskiej. Oczywiście, gdybym miał wybierać najpotężniejszych ludzi tego świata, bez dwóch zdań Natalia Siwiec by w tym gronie się znalazła i oczywiście od razu bym oznakował ją takim tatuażem, żeby nikt nie miał wątpliwości, z kim tańczy po prostu, ale Wiola to rozgryzła. No ale potem creme de la creme, creme de la creme, prawdziwy gol marzeń. To jest e, odpał odpałów, to jest matka wszystkich chorych jazd, to jest y, całkowita kumulacja umysłowego spierdolenia. Gol na trzy do zera, uważajcie teraz. Anna Lewandowska wrzuciła na Instagrama zdjęcie z kampanii cztery F polskiej marki odzieżowej i na tym zdjęciu była dziewczynka, która e, zrobiła o tak, możecie teraz na mnie popatrzeć, jak zrobiła, o tak. E, no a też możecie spojrzeć na ekran za chwilę, bo wam się pokażę, jak zrobiła. No i teraz już Wiola, e, nomen omen, kołek nie wytrzymała. Uwaga, napisała tak. A to co ma być? Czy ktoś tu jest na tyle nieświadomy, czy to działanie zamierzone? Czy ktoś zdaje sobie sprawę z tego, co to dziecko pokazuje? Kto to wymyślił? Właśnie tak działają znaki masońskie. Właśnie tak działają elity programujące umysły. A tak swoją drogą, zamiast robić kolejną niepotrzebną nikomu kolekcję ubrań dla dzieci, proponuję Ani, żeby zrobiła kampanię na rzecz dzieci, jak je ratować z rąk mafii iluminatów, którzy kradną dzieci na rytuały i pozyskiwanie adrenochromu, a co zostanie, to na narządy. Tak, moi drodzy, najwyższy czas przełożyć swoją popularność i możliwości finansowe na realną pomoc na rzecz tych biednych dzieci. Wiola, nie obraź się, ale ja bym zrobił kampanię na rzecz ratowania twoich dzieci. Słuchajcie, w przestrzeni publicznej występuje świruska i jest to na swój sposób dość interesujące.
Ale prawda jest taka, że robimy sobie jej kosztem show. Znaczy, ja też robię, bo jestem znanym hipokrytą. Jak zawsze jak mówię, że jestem hipokrytą, no to wy myślicie, że ja żartuję. A ja naprawdę tak mówię i potem mi zarzucają, że ty hipokryto, ty. No, zawsze to przyznaję. No więc ja też robię sobie jaja jej kosztem. E... Kosztem osoby chorej. Myślę, że chorej, no bo gdyby ona od zawsze wygadywała takie rzeczy, to bym powiedział, że upośledzonej, ale jako że od pewnego czasu dopiero je wygaduję, no to myślę, że chorej. O ile przy Edycie Górniak trochę się wzbraniałem, czy y, mam dostateczne kompetencje, by ją diagnozować tak po prostu przed kamerą internetową, tak tutaj nie mam takich obiekcji i wydaje mi się, że mogę to nawet bez uprawnień zrobić i każdy e, lekarz po prostu przybije mi piątkę, powie: Stano, zajebiście po prostu to jąłeś, ja tyle musiałem studiować, żeby jakby tak oczywiste rzeczy stwierdzać, a ty to masz po prostu we krwi. Więc e, no, pani Wiolu, hmm, ciężka sprawa, ale e, pozostanę przy swoim apelu. Edytę ratujemy, Violetty nie. Oczywiście zaraz ktoś powie, że ludzie są równi i nie możemy kogoś ratować, a kogoś nie, no ale to, to umówmy się, że to wszystko gówno prawda. Największy problem z panią e, Violettą Kołek, zwaną Wiolą Kołakowską, jest taki, że w sumie nikt nie wie, kim ona jest, poza tym, że jest znana. E, Wikipedia podpowiada, że to jest e, aktorka. No ale tak zaglądam, to jest tak. Zagrała w dziewięćdziesiątym ósmym modelkę z reklamówki w jakimś filmie, potem w kolejnym filmie prostytutka na wieczorze, na wieczorze kawalerskim młodego. Potem w kolejnym filmie stripteaserka, potem w kolejnym niewolnica, potem, uwaga, dziewczyna reklamująca antyprykator. A w dwa tysiące drugim roku kumulacja jej kariery aktorskiej. Zagrała w Julii wraca do do, Julia wraca do domu, zagrała martwą kobietę. Potem zagrała jeszcze kobietę w parku na przykład. Więc no nie, zajebista kampania, znaczy kampania, kariera, e, zajebista kampania, e, to jest kampania Piase, Piaska, który się ukrywa w szpitalu. E, zajebista kariera po prostu. Chciałbym taką karierę, żeby każdy po prostu doświadczył tego, co pani e, Wiola. Pani Wiolu, pozdrawiam panią i zapraszam na program za tydzień w imieniu wszystkich członków Loży Masońskiej. Idziemy teraz tylko zdobyć jakieś dzieci na organy, ale jak już to zrobimy, to nagramy nowy odcinek. Niech pani będzie z nami. Do zobaczenia.